Witam Państwa serdecznie. Ja nazywam się Patrycja Wizińska. Robię doktorat na Akademii Medycznej. Tutaj koordynuję projekt, który się nazywa BioExpert i reprezentuję firmę DRPIN. Czym jest projekt, który nazywa się BioExpert, bądź też Mikromacierze, jego robocza nazwa? Jest to, można powiedzieć, platforma, czyli przestrzeń dla biologii molekularnej. Plan mojej prezentacji. Chciałabym krótko powiedzieć, kim jesteśmy, opisać nasz projekt, powiedzieć, na czym polega jego innowacyjność, do kogo go kierujemy, z kim chcielibyśmy współpracować i jakie mamy oczekiwania z tym związane. Tak naprawdę jesteśmy zespołem bardzo interdyscyplinarnym. W nasze szeregi wchodzą zarówno osoby związane z biotechnologią, biologią, medycyną, jak również diagnostyką, matematyką, marketingiem, programiści oraz ludzie związani z bioinformatyką. Chciałabym tutaj przybliżyć termin, czym jest biologia molekularna, a tak naprawdę, co jest najbardziej istotne w tej kwestii, jakie ma zastosowanie. Biologia molekularna jest wykorzystywana zarówno w diagnostyce chorób, jak i produkcji nowych leków oraz szczepionek, w przemyśle spożywczym, rolnictwie oraz ochrona środowiska. Biologia molekularna jest niezwykle prężnie rozwijającą się dziedziną, dlatego wymaga przede wszystkim ogromnych umiejętności, wiedzy, doświadczenia oraz specjalistycznego sprzętu. I to wszystko chcemy zebrać na jednej platformie internetowej. Chciałabym tutaj pokrótce teraz omówić, z jakich elementów miałoby się składać nasze przedsięwzięcie. Pierw ja omówię tak ogólnie, później przejdziemy do szczegółów. Podobne stanowiska przedstawię tutaj studia podyplomowe oraz specjalistyczne szkolenia z zakresu nowoczesnej biologii molekularnej. Są scalone z systemem eksperckim, współpracą między ośrodkami, która różnie działa w Polsce i za granicą, komercjalizacją badań naukowych związanych z biologią molekularną oraz bazą sprzętów laboratoryjnego, czego de facto też nie ma. Tak, żeby dla wszystkich ciekawych instytutów związanych z biologią molekularną było w jednym miejscu.
Studia podyplomowe <clears throat> nowoczesnych technik biologii molekularnej. Obecnie są pewne studia podyplomowe związane z biologią molekularną, natomiast są one bardzo teoretyczne. Jeżeli chodzi o biologię molekularną, jest to nauka techniczna, więc wymaga ciągłego udoskonalania przede wszystkim umiejętności laboratoryjnych, czego niestety wychodząc ze studiów absolwenci często nie posiadają takich umiejętności. Dlatego <clears throat> istotne jest, żeby szkolić zarówno absolwentów, jak i studentów w tych najnowszych technikach wykorzystywanych w biologii molekularnej. Nauka ta, dlatego że prężnie się rozwija, cały czas przychodzą nowe techniki i trzeba cały czas się doszkalać. Więc nabycie umiejętności praktycznych. Jeżeli chodzi o biologię molekularną, te techniki są dość skomplikowane, dlatego jest wymagane, aby umieć opracować wyniki. Tak więc tutaj cała statystyka i bioanaliza, to też często brakuje tego absolwentom, którzy kończą jakieś uczelnie techniczne związane z biologią molekularną. Również, czego na pewno brakuje wciąż w edukacji, jest pozyskiwanie grantów. My kończymy studia, sama jestem właśnie absolwentką Politechniki Wrocławskiej, skończyłam biotechnologię. Wychodząc ze studiów, będąc absolwentką, nie mamy pojęcia, jak możemy pozyskać pieniądze na nasze badania. <laughs> Już prawie kończę. Tak krótko o systemie eksperckim. Jest to bardzo innowacyjna rzecz. System ekspercki istnieje od lat, natomiast w naukach biologicznych takiego systemu nie ma. Pozwala on zaplanować eksperyment i taką wiedzę, którą ludzie zdobywali przez kilka lat, czytając mnóstwo publikacji, można zawrzeć w takim systemie. Jest to łatwy sposób zaplanowania eksperymentu. My jesteśmy w tym momencie na etapie tworzenia i tutaj właśnie te mikromacierze. Jest to jakby analiza ekspresji genów. Mikromacierze jest to, czym ja de facto zajmuję się na co dzień i tworzymy prototyp takiego systemu eksperckiego, który ułatwia zaplanowanie całego eksperymentu, który jest wieloetapowy, jak i również analizę wyników. Tutaj już tylko podsumowując, czym jest ta platforma, jej innowacją oprócz tego systemu eksperckiego i studiów podyplomowych, których nie istnieje w tej formie na rynku, jest to, że ona jest komplementarna, daje jakby całość z rzeczy, których można by oczekiwać od biologii molekularnej na jednej platformie. Czyli jest to bardzo istotne, że to jest w jednym miejscu, jest to uporządkowana wiedza, która jest bardzo szeroka, cały czas dochodzą różne nowe rzeczy w tej tematyce. Ważne, żeby to było uporządkowane, bo tylko wtedy ma możliwość zaistnieć w dobry sposób. Do współpracy zapraszamy zarówno doktorantów, naukowców, przedsiębiorców, jak i inwestorów, aczkolwiek jesteśmy otwarci na wszelkie rodzaje współpracy.
A oczekiwania mamy takie, aby wsparcie naukowe, bo jeżeli mówimy o bioekspercie, czyli potrzebujemy ekspertów zarówno od analizy DNA, RNA, białek, jak i metabolitów, jak również pomocy w rozwijaniu i ulepszaniu projektów, pomoc organizacyjną oraz wsparcie finansowe. I dziękuję bardzo za uwagę.
Bardzo dziękuję. Poproszę następnego prelegenta, pana Artura Pawlaka, który przybliży nam ideę.